Witam Was w kolejnej superprodukcji Kazik TV. Dzisiaj pełen profesjonalizm, <clears throat> marynara wzbudza zaufanie, od razu macie wrażenie, że wiem, o czym mówię i możecie mi zaufać. Dzisiaj o czasach przeszłych. Kontynuacja naszej serii o czasach. Dzisiaj czasy przeszłe, czyli tosy nevrati, a będzie więcej języków obcych. Wracam do tabeli, którą przedstawiłam dawno temu, gdzie mieliście 16 czasów. Oczywiście wy wiecie, że to są 4 czasy i 4 aspekty. Więc w poprzednim odcinku z tej serii omawialiśmy czasy Present Simple i Present Continuous. Dzisiaj zajmiemy się odpowiednikami tych czasów, kiedy mówimy o przeszłości. I ktoś bardzo uprzejmie zauważył pod jednym z naszych filmików, co z tego, że są niby 4 czasy. Mam nadzieję, że dzisiaj zaczniecie dostrzegać sens nauki tych 4 czasów, bo jeżeli zrozumiecie, jaka jest różnica i budowa czasów prezent, bardzo łatwo zapamiętacie czasy przeszłe. I do zmienia się w I did, I'm doing w I was doing. Tym razem dla odmiany to czas continuous będzie troszeczkę bardziej skomplikowany, jeśli chodzi o budowę, bo I did, I went, I saw. Czasownik będzie taki sam dla wszystkich osób. Tutaj musicie się nauczyć czasownika to be i która forma jest dla kogo, was, were i tak dalej. Ale są tylko dwie formy, więc bez paniki. Tak, to jest moja interpretacja czasu past simple. Veni, vidi, vici. Słynne słowa Juliusza Cezara po zwycięskiej bitwie. I zobaczcie, jaki on jest butny, jaki jest zarozumiały, jaki pewny siebie, jak on o tym opowiada. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Kropka. To jest właśnie czas past simple. I came, I saw, I conquered. Opowiadam o faktach w przeszłości i opowiadam o tym, co zrobiłam, czego dokonałam, albo co zrobiłem, czego dokonałem. Używam tego czasu, kiedy mówię o krótkich, skończonych akcjach i ważny jest rezultat.
Tak, żeby sobie to poukładać w głowie, pamiętajcie, jeżeli używacie czasu simple, przedstawcie sobie w głowie tego Juliusza Cezara, który mówi: o, nic takiego, przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Mówię o konkretach, o konkretnych, skończonych akcjach w przeszłości. Ważne, bardzo ważne jest to, że liczy się rezultat, liczy się efekt. Z kolei patrząc na czas continuous, czas past continuous, skupiam się na czynności. Także wyobraźmy sobie naszego psa, który mówi: Yesterday I ran away from home and I was doing all the things I love. Skupiamy się na tym, na czynności, na tym, że on był zajęty, robił coś w pewnym okresie czasu. I was running. Nie mówi nam o efekcie, tak jak Juliusz Cezar. O, przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Nie. Skupiamy się na czynności, na procesie. I tutaj małe podsumowanie czasu past continuous. Opowiadam o tym, co robiłem. Uważajcie, nie o tym, co zrobiłem albo czego dokonałem, o tym, co robiłem. Wyobraźcie sobie kogoś, kto próbuje się wytłumaczyć. O, wczoraj nie mogłam do ciebie przyjść, ponieważ byłam bardzo zajęta. Robiłam to i to i tamto. Nie mówię o tym, co zrobiłam, ale o fakcie, że byłam bardzo zajęta, ponieważ w sposób ciągły oddawałam się jakiejś czynności, na przykład bieganiu. Jeżeli używam czasu past continuous, skupiam się na procesie, nie na rezultacie. I nieważne jest to, czy ta czynność została skończona, czy nie. To mnie nie obchodzi. Liczy się to, że byłam w środku tej czynności, byłam zajęta robieniem czegoś w przeszłości. Pamiętajcie, tak jak w czasie present continuous, ważne są te trzy elementy. I was doing. I jeżeli pamiętacie czas present, I am doing, wystarczy tylko zmienić tą środkową część, czasownik be, i już macie past. Czyli wracając do naszego pieska. Nasz piesek był bardzo zajęty i mówi: o, I was traveling. I podkreśla nam to, że spędził jakiś tam czas w samochodzie. He was traveling. Proces i rezultat. Veni, vidi, vici i oh, I was traveling, I was running, I was eating my favorite food. Porównajcie te dwa przykłady. W czasie past simple I cleaned the house i past continuous I was cleaning the house.
To zdanie znaczy, że ten dom został posprzątany, skończone, zrobione. I was cleaning the house znaczy, że no, sprzątałam ten dom, ale nie wiem, czy skończyłam, czy nie skończyłam. Byłam bardzo zajęta. Wczoraj nie mogłam przyjść. I couldn't come yesterday because I was cleaning the house. Ale nie mam pojęcia, czy ktoś skończył, czy nie. Także to takie małe wprowadzenie do czasów past. Jeżeli macie jakieś pytania, nie bądźcie nieśmiali. Zadajcie w komentarzu. Chętnie odpowiemy na pytania. Także pamiętajcie, veni, vidi, vici, zrobione, odbębnione. I was running, I was traveling, I was cleaning the house. Skupiam się na czynności. I ktoś mógłby powiedzieć, no tak, ale skąd mam wiedzieć, czy powinienem użyć tego czasu, czy tego? Czy to jest właśnie ta czynność, ten czasownik, którego używam w aspekcie simple, czy continuous? I tak jak opowiadałam w pierwszym filmiku dawno temu, to od Was zależy, jak chcecie przedstawić te przeszłe wydarzenia. Jako fakty, rzeczy, których dokonaliście, skończyliście, czy jako czynności, które zabrały Wam czas i nie jest ważne, czy jest skończone, czy nie. Jeżeli to, co przed chwilą powiedziałam, nie ma zbyt sensu, nie trzyma się kupy, dajcie nam znać. Mam nadzieję, że filmik Wam pomógł i zachęcam do oglądania kolejnych. Do zobaczenia w następnym odcinku.